Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus. Stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: Widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: Jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: Uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc, mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. W pierwszej modlitwie, którą tak zwanej kolekcie, której zbieraliśmy nasze indywidualne intencje z tej mszy świętej, którą zawsze jak zwykle odprawiamy w intencji całej naszej wspólnoty parafialnej, w intencji wszystkich naszych przyjaciół Opatrzności Bożej, modliliśmy się między innymi o to, byśmy pojęli, jak wielki jest chrzest, przez który zostaliśmy oczyszczeni.
Pierwszym problemem dla ludzi, którzy zobaczyli obraz Pana Jezusa Miłosiernego, było to, że tam były kolory biały i czerwony. I między innymi takie tłumaczenie poszło na początku do Watykanu, by rozeznać, czy to jest rzeczywiście nabożeństwo, które jest zgodne z wolą Pana Boga. I źle zostało przetłumaczone, że to był kolor biały i kolor czerwony. I wielu ludzi także w Watykanie zaczęło myśleć, że powstaje jakiś nowy kościół narodowy. Natomiast potem, kiedy jednak zorientowano się, że zostało źle przetłumaczone, więc nie chodzi o kolor biały, tylko chodzi o kolor blady, czyli taki kolor wody, która wypłynęła z osierdzia serca Jezusowego. Kto oglądał z Was film pod tytułem Pasja, tam jest bardzo ładnie to pokazane, ten strumień wody, który wypływa na tego żołnierza, który przebija serce Pana Jezusa, umarłego już serce Pana Jezusa. I dlaczego to jest bardzo ważne? Otóż byśmy pamiętali, że zarówno czerwony znak, czyli znak krwi, tutaj nie ma żadnej wątpliwości, że to jest właśnie krew Jezusa, która obmywa nas z grzechów, ale obmywa nas z grzechu także i Chrzest Święty, i od tego chrztu zaczynamy. Właśnie od tego chrztu zaczynamy, od tego błogosławieństwa, od tego znaku Jezusowego, bladego, że tak powiem, koloru zaczynamy. Czyli przypominamy sobie, że sakrament Chrztu Świętego to jest początek tego naszego obmycia, przez które wchodzimy w relację z Panem Jezusem. I oczywiście najważniejsza jest Ewangelia i pamiętajmy, że Słowo Boże i dzieje apostolskie, listy apostolskie i Ewangelia są najważniejsze. I żeby tu nie było żadnej wątpliwości, że oto wyciągamy na przykład nową Ewangelię, która jest zawarta w dzienniczku świętej siostry Faustyny. Myślę tutaj oczywiście także o obrazie. Tak samo ten obraz nie jest nam koniecznie potrzebny do zbawienia. Są to znaki i środki rozmaite, tak samo jak nie jest konieczne do zbawienia, żebyśmy chodzili na drogę krzyżową, czy nie jest konieczne do zbawienia, żebyśmy się modlili na różańcu. Konieczne do zbawienia jest przede wszystkim sakrament pokuty i sakrament, no oczywiście od chrztu zaczynamy, pokuty i Eucharystii. To jest konieczne do zbawienia. I oczywiście jeśli pomaga nam ten znak, na przykład paschał, jako znak Chrystusa Zmartwychwstałego, to cieszmy się. Jeśli komuś to nic nie mówi, nie ma obowiązku wierzenia. Tak samo nie ma obowiązku wierzenia w te wszystkie objawienia, które Kościół nawet zatwierdził. Możemy im się podporządkować na zasadzie tylko wiary. Nie bądź niedowiarkiem, ale bądź wierzącym. Jest wiele rzeczy w Kościele takich pięknych, jak na przykład polskie gorzkie żale, które pomagają człowiekowi, ale jeśli człowiek zauważy, że to nie za bardzo mu pomaga, niech idzie dalej. Ale to dalej to jest idź na spotkanie z Jezusem. Bo jeżeli jakiś znak ci nie pomaga, To nie szkodzi. Najważniejsze, żebyś nawiązał relację z Panem Jezusem. I dzisiaj chciałbym też przeczytać malutki fragment z tego dzienniczka świętej siostry Faustyny, bo wydaje mi się, że on naprawdę, i zresztą mogę powiedzieć z doświadczenia duszpasterskiego, ile lat jestem, ponad 30 lat jestem księdzem i mogę powiedzieć, że w momencie, kiedy wchodziłem w kapłaństwo, to święta siostra Faustyna była tylko służebnicą Bożą. Tak się mówiło, bo dopiero rozpoczynał się ten proces. Dopiero zaczynano zauważyć, że rzeczywiście jest to jakieś dzieło mistyczne. Dzieło, które bardzo wielu ludziom pomaga. I mogę powiedzieć właśnie przez te ponad 30 lat, bardzo dużo ludzi zwróciło się, może tak, zmieniło całkowicie swoje życie na życie pełne Pana Boga i co bardzo ważne, są szczęśliwi z tego powodu. Bo nawet jeżeli ktoś się nie uśmiecha, przyjmując Komunię Świętej, to wcale nie oznacza, że nie jest szczęśliwy. Bo czasami to szczęście jest przez łzy i wiemy o tym doskonale. Natomiast chciałbym, żebyśmy wiedzieli, że Pan Bóg naprawdę będzie nam dawał jakieś rozmaite znaki, także i cuda. I te cuda, które są, dzieją się poprzez miłosierdzie Boże, no teraz po poprzedniej mszy świętej przyszli moi parafianie z pierwszej parafii jako proboszcza i okazało się, że pan Darek po trzeciej chemii wszystko się zatrzymało. Pytam się, a modliliście się do kogoś? No i on mówi, od 2 lat modlimy się zawsze koronką do miłosierdzia Bożego. I uważam, tak on powiedział, przecież nie będzie, nie wiem, jak będzie chciał badać, to proszę bardzo. Natomiast mówi, uważam, że to jest cud. Jego małżonka też to potwierdziła. To jest cud. Cud, który otrzymaliśmy jako znak potwierdzający, że dla wierzącego wszystko jest możliwe. No ale pytanie, no dobrze, ale wielu ludzi Pan Bóg nie uzdrowił. Na przykład modlących się do miłosierdzia Bożego. Zawsze tutaj mam w pamięci to pytanie dzieci z Fatimy, które Matce Bożej zadały pytanie właśnie, dlaczego jedni Pan Bóg uzdrawia, a drugich nie. I Matka Boża tylko powiedziała, bo jednych uzdrawia, a drugich nie. Bo ja znam takich ludzi, którzy po uzdrowieniu bardzo złe rzeczy czynili. Więc okazuje się, że czasami jest tak, że jakby Pan Bóg dał jakieś uzdrowienie, to ktoś mógłby bardzo źle to wykorzystać. I proste też pytanie, to znaczy prosta też odpowiedź dla tych wszystkich, którzy bardzo pragną dużo pieniędzy, dużo majątku.
Popatrzcie na tych, którzy nagle otrzymali dużo majątku, dużo pieniędzy. Zobaczcie, co się dzieje najczęściej, jeśli tam nie wejdzie Pan Jezus także i w te pieniądze, i w ten majątek. Co się dzieje? Najpierw się zmienia mieszkanie, samochód, żonę, rodzinę i tak dalej. Bardzo często. Dlatego też nie chcę tłumaczyć Pana Boga, bo Pan Bóg się sam wytłumaczy. Natomiast chcę tylko przypomnieć, że my planujemy pewne rzeczy. My byśmy Panu Bogu pewne rzeczy poustawiali. Ale chwała Bogu, że Bóg jest Bogiem, a nie bożkiem. I czasami z uśmiechem pewnie patrzy na nasze wołania albo patrzy na to, że tak jak dziecko czasami pragnie i płacze, że matka czy ojciec nie daje temu dziecku ostrego noża. Fragment z tego dzienniczka. Córko moja, czyń wszystko, co w Twojej mocy w sprawie rozszerzenia czci miłosierdzia mojego. Ja dopełnię, czego Ci nie dostawa. Powiedz zbolałej ludzkości, niech się przytuli do miłosiernego serca mojego, a ja ich napełnię pokojem. Powiedz, córko moja, że jestem miłością i miłosierdziem samym. Kiedy dusza zbliża się do mnie z ufnością, napełniam ją takim ogromem łaski, że sama w sobie tej łaski pomieścić nie może, ale promienieje na inne dusze. Dusze, które szerzą cześć miłosierdzia mojego, osłaniam je przez całe życie, jak czuła matka swe niemowlę, a w godzinę śmierci nie będę im sędzią, ale miłosiernym Zbawicielem. Kto ma serce, niech posłucha. Kto jeszcze tego serca otwartego na Pana Jezusa miłosiernego nie ma, niech może czasami od czasu do czasu popatrzy na ten obraz i zawoła: Jezu, ufam Tobie, choć tego nie czuję, ale chcę w to wierzyć. Bo wiara to nie jest odczucie. Wiara to jest przylgnięcie w sposób świadomy i dobrowolny do Pana Jezusa, do Jego miłości miłosiernej.